No Tereska jak zwykle y, zachwyca zawsze, bo to nie jest mój pierwszy pokaz, zresztą się bardzo przyjaźnimy i, e, i zawsze z, tak naprawdę rzeczywiście e, w każdym wieku kobieta może znaleźć coś dla siebie.
Dziś mam zaszczyt i przyjemność powitać Państwa.
Powiem szczerze, że dzisiaj e, myślę, że do kilku sukienek w kwiaty się przekonałam i z chęcią spróbuję, jak będę w nich wyglądać.
No, mnie najbardziej się spodobały te suknie wieczorowe z szalami, przepięknie upiętymi i zaprojektowanymi. No, nie, nie, nieziemsko piękne.
Ja na przykład zakochałam się właśnie w takich letnich, lekkich sukienkach, ponieważ są piękne wzory, em, motyw kwiatowy, bardzo mi się to podoba, bardzo się dobrze czuję.
Są to rzeczy naprawdę ponadczasowe i dzisiaj e, pani Teresa znowu udowodniła to, że, że potrafi zaprojektować coś bardzo świeżego, przepięknego, wiosenno, tak by to właściwie powiało wiosną.
Ja uważam, że są to naprawdę rzeczy ponadczasowe. Oczywiście dobrze, jeżeli kobieta nie roztyje się, nie zmieni figury i może nosić daną rzecz wiszącą w szafie przez wiele sezonów. Ja widzę, że pani Kopias bardzo śledzi najnowsze trendy i każda nowa kolekcja jest bardzo nowoczesna, bym powiedziała, ale jednocześnie jest to absolutnie ponadczasowa klasyka.
Ja myślę, że to jest taka życzliwość też ze strony widowni i ja wszystkich naprawdę lubię, <laughs> wszystkich kocham, chciałabym, ale też czułam tą, tą, tą taką wibrację, taką, tą tej dobrej energii.